Kochani, idziemy zobaczyć, co tam słychać na drugiej sali, bo tam e, gra właśnie kolejny zespół V F L Bochum. E, nasz Fußballschule Camp, słuchajcie, z tego co się orientuję, na razie mamy chyba po zero, tłumnie zgromadzeni rodzice. E, może zobaczymy, czy to jest bramka. Aj, chyba mamy gola, tak? Numer jeden. E, słuchajcie, mamy bramkę numer jeden. Dobrze mówię? Numer jeden? Okej. Słuchajcie, słyszałem opinię, że grają, ale wejść nie chce, także wchodzi. E, gramy dalej, słuchajcie, Artur e, właśnie wprowadza piłkę, nie wiem, czy to czasem nie był sufit, poziom podniesiony mocno do góry, e, natomiast gramy z A P Zenit, tak?
Tak, dokładnie.
Zenit Międzybórz, prawda?
Tak.
Okej. Zenit Międzybórz, kochani, to kawał solidnej firmy. E, jakiś czas temu, zdaje się, e, obecny prezes Twardogóry, fajny piłkarz, e, wspaniały, słuchajcie, trener Robert Szczot, zdaje się, jakiś czas był z klubem związany, zresztą to wszystko lokalni tutaj sportowcy, lokalne kluby, natomiast słuchajcie, to jest, ach, blisko było strzelonego gola, słuchajcie, no dwie sale, przypominam, są w Twardogórze, jedna ta bardziej nowoczesna po stronie lewej, obecnie Iskra Kochlice gra tam swój pojedynek, prowadzi jeden zero, tutaj jeden zero prowadzi też V F L Bochum, słuchajcie, chłopcy, którzy mają za sobą wspaniały udział w wspaniałym kampie. E, oglądanie ich jest ogromną przyjemnością, kochani, czy na tej mniejszej sali, która no, wymaga jeszcze bardziej e, technicznego grania, jeszcze bardziej tej piłki takiej, e, słuchajcie, dynamicznej, bo tutaj jest moment podwojenie, moment potrojenie. E, tu trzeba się zdecydować czasami na uderzenie z dalszej odległości, kochani, bo e, ciężko jest e, czasami sforsować gęsto grającą obronę. Natomiast ja bym chciał tylko wam przypomnieć, kochani, że w Rewalu dwudziestego trzeciego spotkamy się właśnie z tymi wspaniałymi piłkarzami, wspaniałymi trenerami z Bochum e, i tam będziemy kontynuować naszą piękną, wspaniałą przygodę, bawić się. Ach, z ojca z golem, piękna bramka, brawo Alex. E, uspokajają chłopcy mecz, e, bramka na dwa zero, no sporo tej jakości, powiem szczerze, że e, jakby gdzieś tam się kiedyś te nasze dwie drużyny Bochum pospotykały, to będzie bogato, co? Będzie, słuchajcie, dobry mecz. Jedni i drudzy na razie bez przegranego meczu, aczkolwiek młodsza ta cała drużyna składająca się z rocznika dwa dwanaście ma w swoim protokole jeden remis, natomiast czy to jest tylko jeden remis, to jeszcze tego nie wiemy, dlatego że turniej jest dynamiczny, my wszystkiego nie nagrywamy, robimy wam krótkie zajawki, krótkie produkcje, słuchajcie, aby pokazać, jak się świetnie bawią, jak u diabła jest piękny uśmiech na twarzy, jak oni się naprawdę wspaniale rozumieją. Tomku, cieszę się bardzo, że taki przerywnik nam się po pół roku trafił, nie? Spotkać się z kolegami, coś miłego, nie? Słuchajcie, myślę, że
Nie mogliśmy się doczekać.
E, słuchajcie, Osojca, Kukurosy, oni tutaj jechali sześć godzin blisko, nie? E, jeszcze raz wam dziękuję, na wasze ręce składam podziękowania dla wszystkich rodziców, którzy z nami są, ale już was nie...
To dla nas frajda.
Okej, cieszymy się ogromnie. Ja też jestem ześwirowany na tym punkcie. Brawo, bijcie brawa, cieszcie się teraz zwycięstwem, a my uciekamy, kochani, dalej. Ja dziękuję pięknie jeszcze raz, na ręce rodziców składamy podziękowania. dwa do zera, drużyna trenera Paula Müllera wygrywa kolejne swoje spotkanie, natomiast ja zapraszam jeszcze raz dwudziestego trzeciego czerwca do Rewala. Zostało kilka wolnych miejsc. Dyrektor Dariusz Wosz będzie prowadził obóz ze swoją wspaniałą niemiecką kadrą. Przypominam, nie jesteśmy konkurencją klubów, a ich wsparciem. Dzisiaj dla przykładu nasz Kudełek gra ze swoją drużyną Iskra Kochlice, natomiast jest stałym uczestnikiem obozu V F L Bochum. Przypominam, że ci, którzy pokażą się z fajnej strony na tych obozach, mają możliwość wyjazdu do Bochum, do szkółki Talentwork, szkółki, która wyszkoliła naprawdę wiele piłkarskich osobistości, natomiast trudno nie znać nazwiska Gündogan czy Goretzka, Leon z, z Bayern Monachium czy, czy, czy Manchester City, czy Barcelona obecnie, to, to są ludzie, którzy właśnie na Akademii Talentwork szlifowali swoje umiejętności. Ja pozdrawiam jeszcze raz serdecznie z Twardogóry. Uciekamy, kochani, bo turniej rozkręca się w najlepsze. Za momencik będą się kończyć fazy grupowe, wyjdą fazy pucharowe. Przypominam, że oglądanie tych wspaniałych młodych piłkarzy, właśnie szykuje się do meczu Miedź Legnica, to ogromna przyjemność. I tak naprawdę powiem, ten turniej mógłby trwać dwa razy tyle czasu, ile trwa, ale przez to, że są dwie sale, jest dynamiczny. Nie wszystko mogę nagrać, nie wszystko mogę zobaczyć. W takich sytuacjach żałuję, że są dwie sale, a nie jedna, bo <laughs> popatrzyłbym na każdy jeden mecz, rozkosztując się tym pięknym, wspaniałym, słuchajcie, widowiskiem. Póki co przypominam, Memoriał Maciasia po raz dziewiąty, Michel Thiry, Gosir Twardogóra, trzysta dzieciaków, jutro Old Boye, dzisiaj krótka rozmowa z prezesem D Z P N Andrzejem Padewskim, wspaniałe fanty, koszulka reprezentacji Polski z autografem Zielińskiego. Te rzeczy za moment trafią na aukcję, autograf Robaka, Darka Wosza. To są, słuchajcie, wszystko ponadczasowe historie i akty sympatii z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, dlatego że my dla nich też gramy. Gramy ku pamięci Irka Maciasia, gramy ku pamięci Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i gramy ku wielkiej radości tych wszystkich piłkarzy, pomimo że no, taki jest sport, nie każdy po meczu schodzi szczęśliwy, są sportowe emocje, ale schodzimy tylko po to, żeby na kolejnym meczu spróbować wygrać. Pozdrawiam Was serdecznie z Twardogóry, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia.